Większość z was nie zdaje sobie sprawy, gdzie naprawdę znajduje się na skali atrakcyjności. Możesz być dużo bardziej atrakcyjny, niż ci się wydaje. I dziś rozbiję to na czynniki pierwsze. Zaczynajmy. Pierwsze. Kobiety stają się przy tobie wyraźnie bardziej spięte lub niepewne. Wielu facetów myśli, że jeśli kobieta nerwowo zachowuje się w ich towarzystwie, to oznacza brak zainteresowania. W rzeczywistości często jest zupełnie odwrotnie. Kiedy kobieta czuje silny pociąg do faceta, jej mowa ciała zaczyna ją zdradzać. Może bawić się biżuterią, poprawiać włosy, dotykać dłoni, szyi czy ust. To drobne, automatyczne gesty, które mają zwrócić twoją uwagę. Kobieta, którą pociąga ktoś naprawdę atrakcyjny, nagle zaczyna być bardzo świadoma tego, jak wygląda. Poprawia ubranie, prostuje sylwetkę, kontroluje swój wygląd w odbiciu okna. To wszystko dzieje się bez zastanowienia, bo chce prezentować się jak najlepiej. Zauważyłeś kiedyś, że jakaś kobieta zerknie na ciebie, ale gdy tylko złapiecie kontakt wzrokowy, natychmiast odwraca wzrok, jakby została przyłapana na czymś? To jest zainteresowanie. Po prostu boi się, że jeśli spojrzy za długo, zdradzi swoje emocje. Niektóre natomiast robią odwrotnie, patrzą intensywnie, o ułamek sekundy za długo, jakby chciały sprawdzić, czy utrzymasz poziom. Tak czy inaczej, to sygnał, że coś czuje. 2. Inni mężczyźni zachowują się przy tobie inaczej. To znak, którego wielu facetów nie bierze pod uwagę, ale jest bardzo wymowny. Wchodzisz do pomieszczenia i nagle energia się zmienia. Część facetów zaczyna cię oceniać wzrokiem. Niektórzy kiwają głową z szacunkiem. Inni stają się dziwnie pasywno-agresywni albo nagle udają, że nie istniejesz. Jeżeli coś takiego ci się zdarzyło, gratulacje, wyróżniasz się. W męskiej hierarchii społecznej to znaczy jedno. Jesteś gościem, którego inni traktują poważnie. Mężczyźni są rywalizujący z natury. Kiedy atrakcyjny, pewny siebie facet pojawia się w otoczeniu, reszta automatycznie sprawdza, jak wypada na jego tle. Czy czują się przy tobie słabiej? Czy są zazdrośni? Czy próbują dorównać twojej energii? Jeśli faceci zerkają na ciebie dłużej niż normalnie, oceniają twój strój, a nawet zaczynają mimowolnie naśladować twoją mowę ciała, to znaczy, że uznali cię za konkurencję. Ci mniej pewni siebie potrafią nawet próbować cię testować. Przebijają twoje żarty, wcinają się w twoje historie, próbując je ulepszyć. Próbują podkreślić swoją pozycję. Oni nie chcą prowadzić rozmowy. Chcą pokazać, że mają nad tobą przewagę. Robią to tylko dlatego, że wiedzą, że naturalnie przyciągasz uwagę. Najlepsza reakcja? Nie graj w tę grę.
Prawdziwie atrakcyjny facet nie musi nikomu niczego udowadniać. Jeśli jakiś facet zbyt mocno próbuje cię prowokować, po prostu uśmiechnij się, zachowaj spokój i pozwól mu się wypalić. Jest jeszcze inny sposób, po którym poznasz, że jesteś atrakcyjnym mężczyzną. Niektórzy faceci będą udawać, że cię nie ma. Unikają kontaktu wzrokowego, zachowują się lekceważąco, a w grupowych rozmowach próbują cię pomijać. Robią to dlatego, że samo uznanie twojej obecności traktują jak oddanie ci przewagi, a ich ego na to nie pozwala. Najbardziej widać to w sytuacjach społecznych, zwłaszcza tam, gdzie są kobiety. Jeśli jakiś facet wyjątkowo stara się cię wykluczyć lub pomniejszyć twoją rolę, to dlatego, że widzi w tobie cichego rywala. I tu dzieje się coś ciekawego. Kobiety świetnie wyczuwają takie napięcia. Jeśli widzi, że inni mężczyźni reagują na ciebie podziwem albo zazdrością, jej zainteresowanie twoją osobą rośnie. Kobiety zwracają uwagę na mężczyzn, którzy mają silną pozycję w grupie. Jeśli wchodzisz do pomieszczenia i od razu czuć zmianę nastroju, inni faceci inaczej się zachowują, patrzą na ciebie uważniej, sprawdzają cię wzrokiem, to jeden z największych sygnałów, że wyróżniasz się w sposób, którego nie da się zignorować. Więc następnym razem, gdy wejdziesz gdzieś i zachowanie facetów nagle zrobi się dziwne, duża szansa, że to ty jesteś główną postacią tej przestrzeni. A to, mój przyjacielu, bardzo dobry znak. 3. Kobiety próbują cię testować. Kiedy kobieta jest tobą zainteresowana, nie zawsze pokaże to wprost. Czasem robi dokładnie odwrotnie. Zaczyna cię droczyć, lekko podszczypywać słowami, rzucać drobne wyzwania albo udawać, że wcale nie robi na niej wrażenia. Jeśli kobieta rzuca ci małe testy, możesz się w środku uśmiechnąć. Widzi w tobie faceta o wysokiej wartości. Na przykład rozmawiasz z nią, a ona wtrąca teksty typu: o, pewny siebie, co? Zakładam, że każdej tak mówisz, hm? To nie jest odrzucenie, to sprawdzian. Chce zobaczyć, czy się złamiesz, czy utrzymasz klasę. Bo facet pewny siebie nie pozwala, by lekka zaczepka wyprowadziła go z równowagi. Sztuka polega na tym, by nie reagować nerwowo, nie tłumaczyć się, nie robić się sztywnym. Wejdź w to lekko. Odpowiedz z dystansem. Czasem, gdy kobieta jest tobą naprawdę zainteresowana, udaje zupełnie niewzruszoną. Opowiadasz coś, a ona mówi: no okej, spoko. Robisz żart. Ona patrzy poważnie. A po chwili pojawia się delikatny uśmiech. To nie brak zainteresowania. To wyzwanie. Kobiety nie testują mężczyzn, na których im nie zależy.
Gdyby nie była zainteresowana, po prostu przestałaby angażować się w rozmowę. Testy pojawiają się wtedy, gdy chce sprawdzić, czy jesteś wart jej uwagi. Atrakcyjność to emocje. Jeśli kobieta czuje coś do ciebie, chce wyczuć również coś od ciebie. Pewność, spokój, lekki błysk. Więc następnym razem, gdy kobieta lekko cię prowokuje, nie spinaj się, nie próbuj jej niczego udowadniać, nie pokazuj stresu. Zachowaj luz, odpowiedz pewnie i trzymaj swoją energię. To jest mentalność lidera. 4. Obcy ludzie zatrzymują na tobie wzrok. Zdarzyło ci się kiedyś wejść do jakiegoś miejsca i poczuć, że ludzie na ciebie patrzą, nawet jeśli nic nie robisz, by zwrócić uwagę? Ktoś przez moment patrzy na ciebie ułamek sekundy za długo, zanim odwróci wzrok. Albo jesteś skupiony na swoich sprawach, a jakaś kobieta łapie z tobą kontakt wzrokowy z drugiego końca pomieszczenia, po czym szybko opuszcza spojrzenie. Jeśli tak się dzieje, mój drogi, jesteś kimś, kto przyciąga spojrzenia. To znak, że masz to coś. Kiedy kobieta uważa mężczyznę za atrakcyjnego, będzie zerkać. Może do ciebie nie podejdzie. Może nic nie powie. Ale jej oczy ją zdradzą. Nawet najbardziej niedostępna kobieta rzuci szybkie spojrzenie w stronę faceta, który ją interesuje. Zrobi to tylko w sposób subtelny, krótkie zerknięcia, szybkie odwracanie wzroku, udawanie, że patrzyła na coś innego. Prawdziwy test? Złap jej spojrzenie i utrzymaj kontakt wzrokowy o sekundę dłużej. Jeśli się peszy, patrzy w dół albo nagle odwraca wzrok, to nie przypadek. Wcześniej cię obserwowała. I to nie dotyczy tylko kobiet. Faceci też cię zauważają. Na swój sposób mężczyźni nie patrzą na innych mężczyzn tak, jak robią to kobiety, więc reakcje są inne. Zamiast długiego spojrzenia dostajesz krótki, respektujący męski skin, szybkie zerkanie na strój, ocenianie cię po cichu. Jeśli mijasz grupę facetów i część z nich zerka na ciebie, po czym od razu odwraca wzrok, to dlatego, że wyczuli twoją obecność. Poczuli energię, którą wnosi pewny siebie facet. Niektórzy to szanują, inni czują się zagrożeni, ale jedno jest pewne – dostrzegli cię. Ludzie robią ci miejsce, nawet o tym nie myśląc. To bardzo ukryty znak, który wielu facetów ignoruje. Wchodzisz do baru, siłowni albo zatłoczonego pomieszczenia i zauważasz, że ludzie instynktownie przesuwają się tak, jakby robili ci przestrzeń. Albo siadasz gdzieś i osoby obok ciebie prostują sylwetkę, poprawiają się, delikatnie zmieniają pozycję. To dlatego, że ludzki mózg reaguje na pewną, silną, wysokoenergetyczną obecność. Kiedy zachowujesz się jak mężczyzna o wysokiej wartości, świat zaczyna poruszać się inaczej w twojej obecności. Ludzie zakładają, że jesteś kimś, nawet jeśli niczego nie musisz mówić. Dlatego czasem słyszysz pytania typu: trenujesz coś?
Czy my się skądś znamy? Nawet jeśli jesteś zwykłym gościem prowadzącym swoje życie, twoja energia sprawia, że ludzie stają się ciekawi. Chcą dowiedzieć się, co w tobie jest wyjątkowego. Piąty. Dostajesz lepsze traktowanie. Bez proszenia. Jeśli jesteś atrakcyjnym, pewnym siebie facetem, świat często działa na twoją korzyść. I dzieje się to naturalnie. Może kobieta komplementuje coś drobnego. Ładnie pachnie twój zapach. Albo zadaje całkowicie zbędne pytanie, żeby tylko rozpocząć rozmowę. Ej, która godzina? Mimo że zegar jest za nią. To nie jest przypadkowa uprzejmość. To pretekst, żeby wejść z tobą w interakcję. W sytuacjach społecznych też możesz to zauważyć. Ludzie ustawiają się bliżej ciebie. Kobiety naturalnie kierują się w twoją stronę. Mężczyźni mimowolnie włączają cię w rozmowę. To nie jest zbieg okoliczności. Atrakcyjni mężczyźni przyciągają innych, nie tylko kobiety, ale ludzi ogólnie. I co najlepsze, nie muszą nic robić. To czysta energia. Zauważyłeś kiedyś, że inni faceci walczą o uwagę barmana, a ty podchodzisz i po prostu zostajesz obsłużony? Albo kelnerka daje ci więcej uśmiechu, lepsze miejsce, dolewa napój bez pytania. To nie tylko dobra obsługa. To naturalna reakcja na kogoś, kto wyróżnia się obecnością. Jeśli zastanawiałeś się, czemu inni narzekają na słabą obsługę, a ty prawie nigdy tego nie doświadczasz, już wiesz. Prawda jest taka. Atrakcyjność to nie tylko wygląd, to aura. Jeśli ludzie zakładają, że jesteś ważny, to dlatego, że tak właśnie się prezentujesz. Zdarzyło ci się dostać niespodziewany gratis? Może barista dorzucił ci coś małego bez powodu. Może w hotelu dostałeś lepszy pokój bez wyjaśnienia. Tacy mężczyźni częściej doświadczają takich sytuacji, niż im się wydaje. Dlaczego? Bo ludzie lubią osoby, które robią na nich pozytywne wrażenie. Kobiety też robią drobne rzeczy. Zupełnie same z siebie kobieta, której się podobasz, często znajdzie pretekst, by ci pomóc, coś poprawić, coś ci podać. Może poprawić ci kołnierzyk, wyrównać mankiet, coś za ciebie przytrzymać. To drobne, ale bardzo wymowne sygnały. Kobieta nie robi takich rzeczy wobec faceta, który nie przyciąga jej uwagi. Jeśli zaczyna w takich małych detalach dbać o ciebie, to masz jej pełne zainteresowanie. Sześcia. Kobiety są poirytowane, gdy ich nie zauważasz. To jest naprawdę ciekawy sygnał. Jeśli jesteś atrakcyjnym facetem, zauważysz, że niektóre kobiety, szczególnie te, które coś do ciebie czują, potrafią nagle zrobić się lekko poirytowane lub oschłe. Ty nic złego nie zrobiłeś, nic nie powiedziałeś, a ona zachowuje się chłodniej, rzuca pasywne komentarze albo wręcz ignoruje. Dlaczego? Bo nie zwróciłeś na nią uwagi. A jeśli kobieta jest zła o to, że jej nie zauważyłeś, to znaczy jedno: chce twojej uwagi.
Byłeś kiedyś w sytuacji towarzyskiej, gdzie kobieta była w świetnym humorze, rozmawiała ze znajomymi, ale kiedy wszedłeś do pokoju i jej nie zauważyłeś, nagle zmieniła nastrój. To dlatego, że liczyła, że spojrzysz na nią jako pierwszy. Kiedy tego nie zrobiłeś, jej ego dostało lekkie ukłucie. Kobieta o mniejszej pewności siebie odbiera to bardzo osobiście. Myśli, że jej nie dostrzegasz albo że cię nie interesuje, co wywołuje frustrację. Wtedy zaczyna zachowywać się dziwnie, żeby zwrócić uwagę. Zwróć uwagę też na to, gdy wchodzisz do pomieszczenia, część kobiet nagle zaczyna głośniej się śmiać, mówić donośniej, bardziej podkreślać swoje ruchy. Dlaczego? Bo próbuje przyciągnąć twoją uwagę, ale nie chce zrobić tego wprost. Kobiety nie robią tego przy facetach, którzy nic dla nich nie znaczą. Byłeś kiedyś w barze czy na imprezie, a jakaś kobieta mija cię kilka razy jakby zupełnie przypadkiem. To nie przypadek, to strategia. Chce zostać w twoim polu widzenia, aż w końcu ją zauważysz. A jeśli chce mocniej zwrócić twoją uwagę, może nawet delikatnie w ciebie wpaść albo zadać zupełnie niepotrzebne pytanie. Tylko po to, by zacząć rozmowę. Kobiety potrafią działać bardzo sprytnie. Nie zawsze podejdą pierwsze, ale zrobią wszystko, by znaleźć się na twojej orbicie. 7. Ludzie zakładają, że masz masę opcji. Nawet jeśli nie masz, to jeden z najciekawszych sygnałów. Kiedy wyglądasz jak facet pewny siebie, ludzie automatycznie zakładają, że kobiety same do ciebie piszą, że masz zainteresowanie z wielu stron, że praktycznie nie musisz się starać. Najśmieszniejsze jest to, że możesz nawet nie spotykać się z nikim, ale ludzie i tak wierzą, że jesteś tym gościem. A kiedy kobiety myślą, że masz wybór, twoja atrakcyjność gwałtownie rośnie. Jeśli poruszasz się pewnie, nie zabiegasz o uwagę i masz swoją własną energię, kobiety zakładają, że inne kobiety już cię chcą. To się nazywa preselekcja, jeden z najsilniejszych psychologicznych mechanizmów atrakcyjności. Kobiety często pragną tego, co pragną inne kobiety. Dlatego czasem usłyszysz teksty typu: pewnie masz pełną skrzynkę wiadomości, znam takich jak ty, pewnie łamiesz serca na prawo i lewo. Ona wtedy nie opisuje ciebie, ona opisuje własne zainteresowanie tobą, bo gdyby nic nie czuła, nie obchodziłoby jej, z kim piszesz. Facet bez opcji nie jest oskarżany o bycie zbyt popularnym. Facet, który robi wrażenie, tak. I tutaj robi się zabawnie. Jeśli jesteś atrakcyjny, kobieta potrafi być zazdrosna, zanim w ogóle cokolwiek was łączy. Może przewracać oczami, gdy rozmawiasz z inną. Sztywnieć, kiedy wspominasz jakąś znajomą.
Albo zachowywać się chłodniej, gdy widzi, że ktoś cię zauważa. Nie ma do tego prawa, ale jednak to czuje, bo w jej głowie konkurencja już trwa. Jeśli kobieta staje się terytorialna, zanim jesteście parą, uważa cię za faceta wysokiej wartości. A to, mój drogi, jest oznaką dominującej, męskiej energii. Podsumowanie. Atrakcyjność to nie tylko wygląd, to sposób, w jaki się poruszasz, energia, jaką dajesz ludziom, pewność, którą wnosisz tam, gdzie się pojawiasz. Twoja obecność, która zmienia dynamikę otoczenia. Jeśli czujesz, że brakuje ci pewnych elementów, to znak, że czas nad nimi popracować. Nie jutro, nie kiedyś tam. Teraz. Każdy dzień spędzony na wątpieniu w siebie jest dniem straconym. A rok później możesz stać w tym samym miejscu, z żalem, że nic nie zmieniłeś. Zacznij budować mentalność zwycięzcy. Zacznij wzmacniać swoją pewność siebie. Zacznij stawać się facetem, który wchodzi do pomieszczenia i natychmiast przejmuje przestrzeń. Masz w sobie o wiele więcej, niż myślisz. Wystarczy to obudzić. Do roboty, bossie. Twój czas właśnie się zaczął.